Siema, z tej strony Nokson, a to jest Chicken Invaders Universe. Kolejny odcinek z tej kosmicznej serii. Eee, dzisiaj chciałbym bardzo luźno sobie pograć, tak na stresowanie. W Chickena nie grałem, no z takie trzy tygodnie. Bardzo mało się działo, w sumie no nawet update'ów mało wyszło, bo ostatni update był dwanaście dni temu. Teraz jest trzynaście kropka jeden. Według mnie to jest najgorszy update, jaki kiedykolwiek w życiu miałem. Nie tylko dlatego, że cały czas mam jakieś paski takie dziwne, ale że, że sam program do nagrywania nie umiał go chwycić. I to była taka, taki istny ból w dupie. <laughs> Męczyłem się z tym bura. O, jak miło. Dobra, dotarliśmy. No to zwiedzałem po kolei. Był taki istny ból w dupie, bo trzydzieści razy sprawdzałem. No dobra, przesadziłem, pięć razy <laughs> sprawdzałem. No i cały czas ścinało. Ah. Dzisiaj zresztą chciałem teraz tro-, troszeczkę coś pokomentować. Gdzie co jak. No tutaj jedynie co to taka mała zmiana w takim panelu. No, dużo nic się nie działo. Boss rush. A tak co nie tak. Ale opóźnienia są. Straszne. Tylko zobaczę muzykę. Mm. A chyba teraz może być. A, różowa planeta, no proszę bardzo. Ym, no wszystko znowu podstawowe. Ja czekam, aż w końcu znajdę otwór do innego świata, nie jak to się nazywało. O, już jesteśmy. Ym, do retro gamesów. To jest Quaff Block. To, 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 to nie. Tutaj idźmy. Kurczę, jak ja dawno w tą grę nie grałem. Już zapomniałem, jak ona jest. Ah. Tu, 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 tu. O, fajnie, kluczyki się zbiera. Tak szybko, fu, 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 szybko przemykam. Teraz sobie <laughs> zjem, bo ledwo co ze szkoły przyszedłem. Hmm. Dobry batonik.
A bardzo mi się nie chce jeść. O, ale planeta. Wszystko osadzone w boss rushie. A, statek zapomniałem pomalować w poprzednim odcinku. No, teoretycznie mógłbym to zrobić teraz. No i zrobię to teraz. Mamy ten lepszy. Mm. Nie. Nie, ten jest spokojniejszy, ten jest ładniejszy. Tutaj żółty, cały czas trzymam się tego koloru. Tu jest szary. Lepiej pasuje ciemny. Nie, tu pasuje. Tutaj jest zmiana taka. Ja może bym wziął... To bym wziął. To ładniejsze jest. Jaki kolor daje? No nie widzę specjalnie jakiejś różnicy. Tak, dajmy. To jest następna różnica. Wolę takie uszy, ale to można. To zmieniam zdecydowanie. Pomarańczowy odstawiam. Kolejna zmiana. Takie ustawienie jest ładne. No i to. I ostatnie. Podcast. Nie, bielsze lepsze jest. To też może być. Mam nadzieję, że dużo tego nie, nie, nie pójdzie mi. A co już? Akceptuj. Fajnie. Dobra. Mm, jaką planetę? Tu ktoś jest? Fajnie. No, tak myślałem. Więcej przyjaciół jest. Ale dobra. Polecimy na tej planecie, na tej planecie, na tej planecie, gdzie jesteśmy. Będzie Squawk Block. Z życiami nic nie mówię. Mam kiepsko, bardzo kiepsko. Wszystko wykorzystałem. Dobra. A teraz w Squawk Blocku jest boss. Wow. Power up jeden i prezencik. Jest boss. Jest to inny boss niż w Chickenie Invadersie pierwszym, bo Squawk Block to jest tak jakby, no, Chicken Invaders jedynka. O właśnie, tak na przykład takie, nie wiem, czy to program uchwycił. Ja mam takie przerywki. I to nie jest spowodowane kartą graficzną. Nie wiem, co to jest. Właśnie tak po update'cie mi się zrobiło.
Znowu! To jest grane. Chyba się stęsknili za mną. A aż to nielogiczne, że, że dwa razy pod rząd takie same rzeczy. No. Teraz już trochę nieco inaczej. Rozumiem. Niońk. Niońk, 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 niońk. Uwielbiam to. A glutki możemy wziąć tak dla odmiany. Pora się pozbyć widełek. Ja się nie mówię, że są złe, tylko po prostu widełki już pomału, pomału mi się nudzą. Wiem, że one są najlepsze, że tak w ogóle, no ale trzeba trochę coś innego. Laserki podwójne, ale nie będę korzystał. I tak już mamy dziesiąty poziom. Lol. Elmo! Lmao. Grało ciebie tyle samo. O. No, boss się różni. No, przypominam, wcześniej tylko jajkami rzucał. Ale zwiększyli go. Jakiś dyskobol? Nie wiem. No i świetnie. dziewięć fal zrobionych, dwie minuty, dwadzieścia dwie sekundy. Już pięć. Łatwizna, no co mam <laughs> powiedzieć. osiem kluczyków. Mogę dać do ulubionych. Problemu żadnego nie było. Dobra. Ja mam nadzieję, że taki luźny odcinek wam się spodobał. To było na tyle z mojej strony. Wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.